Kamila Petrus, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem jest dziś dyrektor Świętokrzyskiego Oddziału Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, a zarazem przewodniczący Rady Miejskiej w Kielcach, pan Krzysztof Słoń. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam równie serdecznie.
Panie dyrektorze, blisko 3 miliony złotych zostało przeznaczone w tym roku na pomoc dla osób niepełnosprawnych. Proszę powiedzieć, na co te pieniążki zostaną przeznaczone?
Jak co roku w pierwszym kwartale Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznacza pieniądze dla powiatów na realizację zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej. Te pieniądze wynikają z wyliczeń związanych z liczbą osób niepełnosprawnych w danym powiecie, ze stopniem bezrobocia, jaki panuje wśród osób niepełnosprawnych. W każdym razie każdy powiat w Polsce otrzymuje takie pieniądze. W tym roku do Kielc jako powiatu grodzkiego trafi blisko 3 miliony złotych i one będą przeznaczone na te dwa zadania główne, czyli rehabilitację zawodową i rehabilitację społeczną. Rehabilitacja zawodowa obejmuje między innymi tworzenie przez osoby niepełnosprawne nowych miejsc pracy. W skrócie mówiąc, wtedy, gdy takie osoby czują się na siłach, żeby otworzyć na przykład własną działalność gospodarczą, mogą skorzystać z dofinansowania. Jeśli pracodawcy chcieliby wyposażyć swoje stanowiska tak, aby mogli z tych stanowisk korzystać niepełnosprawni, również mogą starać się o dofinansowanie. Także kursy, szkolenia, staże dla osób niepełnosprawnych. Druga część to rehabilitacja społeczna. Tutaj potrzeby są dużo większe, dlatego że może w tej dziedzinie skorzystać o wiele więcej osób niepełnosprawnych. Są to turnusy rehabilitacyjne, jest to pomoc w zakupie sprzętu rehabilitacyjnego, pomocy ortopedycznych, jest to możliwość uzyskania dofinansowania do likwidacji barier architektonicznych w miejscu zamieszkania. Oprócz tego w kwocie 3 milionów znajduje się jeszcze 900 tysięcy z przeznaczeniem na funkcjonowanie warsztatów terapii zajęciowej w Kielcach.
Panie dyrektorze, 3 miliony. Dużo, mało, wystarczająco?
Jest to kwota mniejsza niż w ubiegłym roku. Spowodowane to jest między innymi wpływem kryzysu na sytuację Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Można powiedzieć, że to również wpływ tego, że zwiększa się liczba osób niepełnosprawnych, które zdobyły w ostatnim czasie zatrudnienie, bo to zatrudnienie w Polsce już sięga około 20% osób niepełnosprawnych. Co prawda jeszcze nam daleko do krajów zachodnich, ale jest tendencja zwyżkowa i z tego należy się cieszyć, ale pociąga to za sobą konieczność wydatkowania zgodnie z ustawą o rehabilitacji zawodowej coraz większych środków na refundację kosztów zatrudnienia tych osób niepełnosprawnych. Pracodawcy z tego coraz skrzętniej korzystają. Jednocześnie różnymi sposobami próbują zmniejszyć dolegliwości, jakie powoduje konieczność wpłacania składek na Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Między innymi związane to jest z likwidacją miejsc pracy, ze zmniejszeniem ilości etatów w swoich firmach, bo do 25 etatów pracodawcy nie muszą płacić składki na PFRON. Jednak plan finansowy funduszu jest cały czas stabilny. Jest on na wysokości około 4,5 miliarda złotych i tak przez najbliższe lata będzie się to kształtowało. W tym dotacja z budżetu państwa to około 800 milionów do miliarda w latach następnych. Jednak to zadanie ustawowe, jak przekazywanie środków na zatrudnienie osób niepełnosprawnych, jest podstawowym zadaniem ustawowym i z tego musi się PFRON wywiązać przede wszystkim. Inne zadania realizowane są w miarę posiadanych środków. No i tutaj odczuwamy również jako Kielce zmniejszenie tych środków. Spowodowane to jest również taką dosyć pozytywną tendencją, że zwiększa się zatrudnienie osób niepełnosprawnych, coraz więcej pracodawców chętniej zatrudnia osoby niepełnosprawne jako te, które przynoszą ze sobą dodatkowe środki, które mogą pracodawcy przeznaczyć na wynagrodzenie tychże osób.
Czy można więc powiedzieć, że właśnie Kielce są przyjazne w zatrudnianiu osób niepełnosprawnych na tle całej Polski?
Tendencji ogólnopolskich nie znam aż tak dobrze, natomiast w Kielcach od dłuższego czasu realizujemy politykę przyjazną osobom niepełnosprawnym. Zresztą przy podziale tych środków z Państwowego Funduszu, które teraz pojawiły się na koncie MOPR-u, widać, że również ta instytucja miejska duży nacisk kładzie na zatrudnianie osób niepełnosprawnych, na dofinansowanie tworzenia nowych miejsc pracy, na uruchamianie działalności gospodarczej przez te właśnie osoby. Dodatkowo jeszcze w programach, które do niedawna funkcjonowały, czyli osoba niepełnosprawna w służbie publicznej, również za pośrednictwem MOPR-u, dzięki środkom z Państwowego Funduszu, w Kielcach w administracji znajdowało zatrudnienie kilkadziesiąt osób niepełnosprawnych. Taka tendencja się utrzymuje, jest to dla nas priorytetowe i Wspieranie osób niepełnosprawnych na rynku pracy ze wszechmiar się również dla samorządu opłaci.
Panie dyrektorze, porozmawiajmy trochę o programie Student. Proszę przybliżyć widzom cel tego programu.
To jest bardzo popularny program, można powiedzieć sztandarowy program PFRON-u, dlatego że zwiększa konkurencyjność osób niepełnosprawnych, młodych osób niepełnosprawnych na rynku pracy. Ta konkurencyjność przecież to przede wszystkim wykształcenie, to umiejętności, to zdobyte doświadczenie zawodowe. I tutaj osoby niepełnosprawne, które zdobyły maturę, mogą starać się o dodatkowe środki finansowe, które pomogą im rozpocząć naukę w szkołach pomaturalnych, ale także podjąć studia wyższe czy studia doktoranckie. Z roku na rok obserwujemy, że w naszym mieście, w naszym województwie coraz więcej młodych ludzi z orzeczonym stopniem niepełnosprawności korzysta z tego programu. W tym roku to będzie około 500 osób, 500 młodych osób, które mogą uzyskać środki finansowe na zakup potrzebnych pomocy naukowych, książek, materiałów papierniczych, ale przede wszystkim na przykład na opłacenie czesnego, czy na opłacenie stacji bądź mieszkania w akademiku. Również finansujemy dojazdy. Kwota, jaką Oddział Świętokrzyski przeznaczył na program Student 2, to ponad 5 170 000 złotych. To jest znacząca kwota, pozwala na uzyskanie średnio około 1500 złotych dla studenta.
A jak nasze miasto przygotowane jest architektonicznie dla osób niepełnosprawnych? Czy ono jest przyjazne?
Z roku na rok obserwujemy, że jest coraz bardziej przyjazne. Co prawda ten program, który kilka lat temu jeszcze był możliwy do finansowania, również ze środków Państwowego Funduszu, już w tej chwili jest wygaszony. Chodzi mi o te słynne podjazdy, które pojawiały się na ulicach naszego miasta do sklepów, do budynków użyteczności publicznej. To był program bardzo, bardzo potrzebny. Na szczęście w sukurs przychodzą nam tutaj restrykcyjne przepisy budowlane, które nie pozwalają, aby nowo oddawane budynki, również te po modernizacji, nie były dostępne dla osób niepełnosprawnych. Z tego co wiem, wiele instytucji publicznych również na własną rękę próbuje ułatwić dostęp dla osób niepełnosprawnych, między innymi Muzeum Narodowe. Także w Urzędzie Miasta jest od strony parkingu, od strony Placu Konstytucji w tej chwili uruchomiona dodatkowa winda. Przez kilka lat była winda tylko od strony rynku. W tej chwili z drugiej strony też jest taka winda uruchomiona. Coraz więcej widzimy przy budynkach użyteczności publicznej i budynkach mieszkalnych podjazdów, wygodnych pochylni, z których nie korzystają przecież tylko osoby niepełnosprawne, ale także osoby starsze, które mają kłopoty z poruszaniem się.
Korzystają z nich również matki, które wożą swoje dzieci w wózeczkach.
Od niedawna osoby niepełnosprawne wzbogaciły się o nowy autobusik, o Forda Transita. Mogą z niego skorzystać w razie potrzeby przewozu w różne miejsca. Proszę powiedzieć, czy każdy może wypożyczyć taki samochodzik? Na jakiej to jest zasadzie?
Generalnie każda osoba niepełnosprawna może korzystać z transportu przeznaczonego dla osób niepełnosprawnych, który jest w dyspozycji kolumny transportu sanitarnego. Jednak instytucje miejskie typu Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, jak również kilka instytucji świadczących pomoc dla osób niepełnosprawnych posiada również dzięki wydatnej pomocy Państwowego Funduszu, bo przypomnę, że w ubiegłym roku z możliwości zakupu takich właśnie pojazdów skorzystało 6 placówek miejskich, w których jest realizowana pomoc osobom niepełnosprawnym, czy to dzieciom, czy osobom starszym. Także tutaj się poprawia. Również z tego co wiem, to takimi pojazdami dysponuje powiat kielecki, który dowozi swoich pacjentów po to, aby mogli korzystać z usług przychodni przy ulicy Żelaznej. Także z roku na rok ten dostęp do komunikacji dla osób niepełnosprawnych się poprawia. Także te autobusy, które są przez miasto ostatnio kupowane i będą kupowane, każdy z nich jest w sposób doskonały przystosowany do tego, żeby przewozić bezpiecznie i wygodnie osoby niepełnosprawne, również te poruszające się na wózkach inwalidzkich.
Do sprawy osób niepełnosprawnych będziemy na pewno powracać w kolejnych programach. Dziękuję panu bardzo za przybycie. Moim państwa gościem był pan Krzysztof Słoń, dyrektor Świętokrzyskiego Oddziału Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Do zobaczenia.